Macie 3-4 minuty dla siebie, cały czas w ruchu. Cały czas w ruchu.
Mieliśmy mecz z Cracovią. Według Ciebie pomijamy wynik, bo wynik nie zawsze jest adekwatny do gry. Jak uważasz, jak wam poszło?
Bardzo dobrze nam poszło. Przeciwnik nie był jakiś najlepszy, ale myślę, że graliśmy swoje, graliśmy dobrze. Pod koniec już drugiej połowy, jak już było 4-0, to już w ogóle się obkściliśmy.
No jest to mecz w ramach Małopolskiej Ligi Młodzików, dokładnie druga liga. Mecz to był no, na szczycie, jakby nie patrząc z układu tabeli. No niestety wygrała drużyna przyjezdna Cracovii 4-0. Aczkolwiek mecz mógł się podobać, no, chłopcy chcieli grać w piłkę, nie było niepotrzebnej kopaniny do przodu, każdy koncentrował się na grze i dla kibiców z boku na pewno mecz ładnie wyglądał. Mecz mógł być i w jedną, i w drugą stronę rozstrzygnięty, ale skuteczniejsza była Cracovia i wygrała 4-0. Dawaj, dawaj, chodźcie, chodźcie. Dobra, ubierz termo, tak jest. Dawaj się. Tylko z jajem, dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy. Dobra,
Myślę, że szło nam dobrze, próbowaliśmy grać piłką, ale przeciwnik był lepszy.
Co zawiodło? Powiedz co.
To, że popełnialiśmy dużo błędów, ale staraliśmy się też ich unikać. Przeciwnik grał dużo piłką i w tym celu się gubiliśmy. Trener w szatni nas zmotywował, żeby się nie poddawaliśmy i graliśmy dalej, że przeciwnik nie jest taki dobry i mamy szansę jeszcze to wygrać, bo było wtedy 2-0.
No i właśnie, mieliście kilka sytuacji i zabrakło troszeczkę szczęścia.
Tak, zabrakło szczęścia.
No, graliśmy dobrze piłką, staraliśmy się, ale niestety zabrakło szczęścia i skuteczności.
Na trybunach rodzice. Jak to na was wpływa? Motywuje was, czy raczej denerwujecie się przez to bardziej?
Motywuje, jakby mamy grać dla kogo jakby.
Jak sobie radzicie właśnie z takimi zespołami, gdzie widać, że ci przeciwnicy są tacy mocniejsi fizycznie?
<clears throat> Musimy szybciej grać piłką, dokładne podania i dochodzić do piłki. Starać się grać też pierwszą piłką bez przyjęcia.
No właśnie, w pierwszej połowie to może troszeczkę daliście się zdominować, natomiast w drugiej połowie, przez większość tej drugiej połowy, jednak byliście cały czas na połowie przeciwnika, po prostu zabrakło chyba trochę szczęścia.
Znaczy szczęście. No w pierwszej połowie na pewno zabrakło to, że chłopcy troszkę wyszli wystraszeni, no przestraszyli się chyba rangi tego spotkania, bo chyba niepotrzebnie tak troszkę Otoczka wokół tego meczu taka urosła, że to mecz o pierwsze miejsce i tak dalej i przez to może chłopcy tak do tego meczu wyszli. Ale w drugiej połowie już jak już głowy ochłonęły, spokojnie porozmawialiśmy w szatni, całkiem inny zespół wyszedł i dało się już ich naprawdę oglądać. Szkoda tylko, że bramki nie strzelili.
Na początku chyba to zabrakło wam troszeczkę skoncentrowania, czy tak jak trener mówił, troszeczkę, nie wiem, wystraszyliście się, bo jakby patrząc na fizykę zawodników drużyny przeciwnej, to trochę takie rosłe chłopaki.
Tak, ja na swojej stronie miałem chłopaka w moim wzroście. Akurat fizycznie to z nim byłem na równi, a jak już z tym wystraszeniem się, jak wyszliśmy na boisko, to myślę, że nie byliśmy wystraszeni, tylko zabrakło nam skuteczności. Mieliśmy swoje okazje w pierwszej połowie, ale nie udało się strzelić.
Co wam powiedział ciekawego trener przed i co w połowie meczu?
Przed meczem mówił nam, żebyśmy grali dużo piłką i dużo podaniami
I staraliście się to wypełnić, tak?
i staraliśmy się to wypełnić.
Co w najbliższym czasie, nie wiem, treningi, mecze kolejne, długi weekend?
W środę gramy następny mecz ligowy z Pcimianką Pcim, teraz na wyjeździe i jedziemy tam po 3 punkty.